Cześć, Grzesiek, Trenuj dla Zdrowia. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ćwiczeniach w pełnym zakresie ruchu i dlaczego warto jest robić właśnie takie ćwiczenia. Powodów, dla których warto robić ćwiczenia w pełnym zakresie ruchu. O, tak, ptak przyszedł.
Ptak też się chce dowiedzieć. Samochód.
Nie.
Samochód też się chce dowiedzieć.
Idź stąd. Pełen zakres ruchu. Dlaczego warto ćwiczyć w pełnym zakresie ruchu? Ostatnio rozmawiałem z kolegą z pracy, który podszedł do mnie i zapytał: ej, słuchaj, nie? Czy mógłbyś mi coś powiedzieć o rozciąganiu po treningu? I to dało mi do myślenia. A mianowicie, ja przecież w ogóle nie rozciągam się po treningu. A dlaczego nie rozciągam się po treningu? Dlatego, że wykonuję ćwiczenia w pełnym zakresie ruchu. Co to oznacza? To oznacza, że moje mięśnie w trakcie ćwiczeń siłowych z automatu się rozciągają. Może na przykładzie. I tutaj zaprezentuję podciąganie. Teraz będzie podciąganie, jakie często widzę na siłowni. A takie? Zwróćcie uwagę, teraz jestem rozciągnięty. Jeżeli człowiek jest rozciągnięty w ten sposób, to chyba za bardzo po treningu nie ma się, że tak powiem, z czego rozciągać i czym rozciągać, bo jest już po prostu rozciągnięty tym właśnie ćwiczeniem. Natomiast jeżeli wykończenie robi w ten sposób, być może rozciągać się powinien. Tylko po co? Jeżeli trenujemy w pełnym zakresie ruchu, to nasz mięsień pracuje w stu procentach od początku do końca. A jeżeli trenujemy w niepełnym, to ten mięsień nie wykonuje pracy w stu procentach, tylko nie wiem, siedemdziesięciu procentach, osiemdziesięciu procentach, w zależności od zawodnika. Teraz może na przykładzie jeszcze dipów, zwanych szwedzkimi pompkami. Jeżeli ktoś wykonuje dipy, a widziałem, że tak wykonują niektórzy dipy, robi to w taki sposób.
To zrobi więcej.
No tak, ludzie bardzo często robią w ten sposób, bo chcą zrobić więcej. Nie chcą przepracować mięśnia i zrobić mniej, tylko wolą zrobić więcej. Super się tak robi. Problem polega na tym, że to niewiele daje. Jakie jeszcze jest ćwiczenie? Przysiad. Proszę bardzo.
I często niektórzy robią z ciężarem i robią bardzo duży ciężar sobie zakładają, bardzo duży i robią w ten sposób. Zastanawiam się, w ilu procentach wtedy pracują ich mięśnie, bo kiedy robisz przysiad w ten sposób, to oznacza, że twoje mięśnie pracują w stu procentach. Są przepracowane w pełni i w tym momencie są po prostu rozciągnięte. W związku z tym bardzo, ale to bardzo zachęcam do tego, aby ćwiczyć w pełnym zakresie ruchu. Może nie wszystkie ćwiczenia, ale te główne, najważniejsze, takie jak wyciskanie nad głowę, wyciskanie na klatę, chociaż na klatę ciężko jest wyciskać w pełnym zakresie ruchu, ponieważ sztanga nie pozwala zejść niżej, ale można wtedy wziąć hantle i hantlami rzeczywiście możemy wykonać pełen zakres ruchu i pogłębić te ćwiczenie i je rozciągnąć. Jeżeli ktoś bardzo jeszcze chce się rozciągać za pomocą ćwiczeń siłowych, to bardzo fajnym ćwiczeniem, jeżeli chodzi o mięśnie klatki piersiowej, są rozpiętki. Zalecam i polecam. Warto je robić nie za dużym ciężarem i bardzo głęboko. Wtedy nasze mięśnie klatki piersiowej będą świetnie, ale to świetnie rozciągnięte. Tak więc wykonujcie te ćwiczenia w pełnym zakresie ruchu, a wszystko będzie dobrze. Jeżeli ćwiczycie w niepełnym zakresie ruchu, to wprowadzajcie przynajmniej raz na jakiś czas odmianę ćwiczeń, że się powtórzę, w pełnym, stuprocentowym albo chociaż dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowym zakresie ruchu. I to tyle. Dzięki za moją krótką wypowiedź. Grzesiek, pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.